Dzisiaj temat interesujący, mianowicie dziesięć argumentów, z jakiego powodu następuje przyrost masy ciała u kobiety stosującej tabletki antykoncepcyjne. Tak, wreszcie o tym powiemy. dziesięć argumentów za tym, żebyście sobie wytłumaczyły swoim partnerom, mężom, dlaczego wasza waga wzrosła. Oczywiście jest to troszeczkę subiektywna taka skala, którą zebrałem, ale warto o tym wiedzieć i właśnie zamierzam to teraz Wam powiedzieć. Co może spowodować wzrost masy ciała? Przede wszystkim tabletki antykoncepcyjne jako hormony mogą, czy część zatrzymują wodę. Tak, ponieważ są hormonami, a szczególnie estrogeny mogą powodować retencję, retencję, czyli słowo oznacza zatrzymanie, co czasem objawia się wyższą masą ciała, czyli macie po prostu więcej wody w organizmie. Wzrost apetytu. Tak, niektóre kobiety odczuwają większy apetyt, szczególnie mając świadomość zażywania środków antykoncepcyjnych i zwykle dotyczy to pierwszych miesiącach stosowania tabletek. Ja się śmieję, że po prostu częściej się zagląda do lodówki w tej sytuacji. Zmiany w gospodarce hormonalnej mogą powodować przejściowe, yy, przejściową zmianę równowagi między hormonami regulującymi uczucie głodu i sytości przed oraz w trakcie stosowania tych leków. Indywidualna wrażliwość niektórych pacjentek może być uwarunkowana genetycznie, metabolicznie, istniejącymi chorobami yy, towarzyszącymi i to w sumie sprzyja przybieraniu na wadze, na wadze pod wpływem hormonów. Macie również czasami niższą tolerancję wysiłku. Część kobiet odczuwa zmęczenie lub spadek energii, co może prowadzić do mniejszej aktywności fizycznej, mniejszego zużycia energii, czyli masa ciała nie będzie redukowana. Ewentualne zaburzenia nastroju są bardzo istotne, ale to wszystko zależy od proporcji hormonów w tabletkach antykoncepcyjnych i te wahania nastrojów mogą przekładać się na tak zwany comfort eating, czyli jedzenie emocjonalne. Częściej otwieracie tą lodówkę, te cukierki schowane w szafie, w szufladzie macie częściej. Oczywiście zmiany w metabolizmie węglowodanów u niewielkiej części kobiet mogą występować przejściowe zaburzenia poziomu cukru we krwi, Czyli wiadomo, jeżeli cukier spada, to zbytnio się tym nie przejmujemy, natomiast wzrasta, możecie mieć to właśnie zaburzenie równowagi lipidowej, do tego poziom wysoki estrogenów też może wpływać na profil lipidowy, co w dłuższej perspektywie może sprzyjać przyrostowi masy ciała, bo wiadomo, tłuszcz, cukier y, daje przybór masy ciała. Oczywiście są różne rodzaje tabletek, y, skład bywa różny, odmienny. W poprzednich odcinkach o tym mówiłem. Zwykle są estrogeny i gestageny. Ich wzajemne proporcje mogą w jakiś sposób oddziaływać na waszą masę ciała. Oczywiście może to być w sposób obiektywny i subiektywny. Wiele kobiet jest nastawione do tabletek antykoncepcyjnych pozytywnie, to jest oczywiście dobrze, oraz negatywnie, czyli źle. I dlatego wiele kobiet z różnych powodów może wskazywać na realny przybór masy ciała po rozpoczęciu stosowania konkretnych pigułek. Należy to wszystko oczywiście omówić z lekarzem, który to wypisuje, bo musi wypisywać to w sposób świadomy i najlepiej założyć sobie taki mały zeszycik, w którym będziecie sobie to wszystko kontrolować. To było dziesięć argumentów za, a w następnym odcinku przedstawię Wam dziesięć argumentów przeciwko przyrostowi masy ciała. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.